Witam w archiwizjach i zapraszam do wspomnień.
Przy ulicy Kościuszki do dwa tysiące trzeciego roku działało Liceum Medyczne. Chociaż szkoły już nie ma od prawie dwudziestu lat, to jej absolwentki dalej pracują w różnych punktach medycznych. Szkoła miała swoje tradycje, ale o tym już w innych wspomnieniach.
Dziś przypomnimy pewien rytuał, który odbywał się co roku przed opuszczeniem szkoły przez absolwentki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku byliśmy z kamerą na tak zwanym czepkowaniu, czyli przypięciu czepków pielęgniarskich. Uroczystość odbyła się w obecności wzruszonych rodziców.
Od kilku lat w szkole medycznej wykształciła się pewna tradycja uroczystego nakładania czepkom, czepków przyszłym adeptkom tego zawodu. I właśnie dziś dla wielu dziewcząt nastał ten uroczysty dzień. Zapraszam Państwa na krótką relację z tej uroczystości.
I wydoroślałyście i myślę, że tą dorosłość poniesiecie w świat, bardzo wykorzystacie ją mądrze, rozsądnie na dalszą naukę i na same tylko przyjemności, oby was kłopoty omijały. A wiem, że dzisiaj na pewno jesteście bardzo zdenerwowane, straciłyście dużo kalorii, wobec tego od Rady Pedagogicznej i dyrektora przyjmijcie ten oto tort, proszę przewodniczącą. I proszę dzisiaj zjeść, podzielić sprawiedliwie dla całej klasy.
My, uczennice Zespołu Szkół Medycznych w Szczecinku, Wydziału Opiekunek Dziecięcych, przyrzekamy
Godnie reprezentować dobre imię naszej szkoły.
godnie reprezentować dobre imię naszej szkoły,
Przygotować się rzetelnie do zawodu opiekunki dziecięcej poprzez systematyczną naukę.
przygotować się rzetelnie do zawodu opiekunki dziecięcej poprzez systematyczną naukę,
Przestrzegać regulaminu szkolnego oraz zasad współżycia społecznego.
przestrzegać regulaminu szkolnego oraz zasad współżycia społecznego,
Pracować w przyszłości uczciwie, z zaangażowaniem i z pełnym poświęceniem dla dobra dziecka.
Pracować w przyszłości uczciwie, z zaangażowaniem i z pełnym poświęceniem dla dobra dziecka.
Zawsze być otwartą na potrzeby drugiego człowieka.
Zawsze być otwartą na potrzeby drugiego człowieka.
Służyć swoją pracą Ojczyźnie, Rzeczypospolitej Polskiej i szanować tradycje narodowe.
Służyć swoją pracą Ojczyźnie Rzeczypospolitej Polskiej i szanować tradycje narodowe. Przyrzekamy, przyrzekamy, przyrzekamy.
Po przyrzeczeniu.
W takim dniu jak dzisiaj płyną do Was same serdeczności, miłe życzenia. Jest to dzień szczególny, taki, co to zdarza się tylko raz i na pewno go zapamiętacie. Od teraz jesteście inne, ważniejsze, macie czepek. To zobowiązuje. Zanim uzyskacie miano opiekunki dziecięcej, musicie jeszcze wiele się nauczyć. Yy, nauczyć się również wiele umiejętności, pokonać różne trudności, dokonać wielu wyborów. Myślę jednak, że mając w pamięci dzisiejszy dzień, będziecie się starały, żeby być bardzo dobrymi i dobrymi opiekunkami małych dzieci. Życzę Wam tylko pozytywnych ocen, spełnienia części pragnień osobistych, a w czasie zbliżającej się praktyki miłych dni, roześmianych i uśmiechniętych dzieci.
Pragnę podziękować pani dyrektor i Radzie Pedagogicznej za wkład w nasze kształcenie i wychowanie. Rodzicom zaś za wspieranie duchowe w trudnych dniach. Wszystkim coś zawdzięczamy i dlatego nasza wdzięczność nie zna granic. Ogromnie cieszymy się, że otrzymałyśmy dziś symbol opieki i czułości, jakim jest czepek. Przyrzekamy szanować go i udowodnić, że nasz wybór zawodu opiekunki dziecięcej był świadomy i zgodny z sumieniem. Dowieść tego będziemy mogły na najbliższej praktyce. Życzę więc wszystkim zdrowia i pomyślności i do zobaczenia po praktyce.
Mamo, chciałabym Ci przynieść latający dywan i kaczkę, która znosi szczerozłote jajka, żebyś żyła beztrosko, wesoła, szczęśliwa. Lecz takie dziwy można znaleźć tylko w bajkach. I dlatego zmęczenie widząc na Twej twarzy i ręce bardzo spracowane, myślą w przyszłość wybiegam i zaczynam marzyć, że zastąpię Cię w pracy, kiedy tylko dorosnę. Lecz dzisiaj za Twe troski, trudy, poświęcenie, za Twą miłość matczyną nigdy niezachwianą, mogę tylko Twą szyję otoczyć ramieniem i szepnąć Ci do ucha: dziękuję Ci, mamo. Mogę zerwać na łące garść pierwiosnków młodych i życząc Ci żarliwie spełnienia Twych marzeń, serce niby dojrzałą, czerwoną jagodę wraz z kwiatami polnymi ofiarować w darze.
Dziecko to skarb, dziecko to kwiat, to promyk słońca dla babuni. Oczy i nos, włosy i głos, mama docenić wszystko umie. Rodzicom swym, tobie i mnie, uśmiechem dziecko świeci. Więc pielęgnujmy te wszystkie kwiatki, zawsze kochajmy wszystkie dzieci. Od gór hardych hen, które szczytem sięgają do nieba, do lądów, gdzie mróz trwa dosłownie przez cały rok. Wszędzie dzieci jest moc, których strzec nam troskliwie trzeba. Dzieciom wszystkich ras, dzieciom wsi i miast, stwórzmy piękne, słoneczne dni.
Dziś kończymy archiwizję. Na kolejne zapraszam w poniedziałek.